Pan Grzegorz Leśniak, mieszkaniec naszego miasta oraz wielki pasjonat kolarstwa górskiego, jeden ze 160 uczestników, którzy na początku lipca wystartowali w najbardziej ekstremalnym wyścigu rowerowym Europy Środkowej, gdzie do pokonania mieli trasę 1000 mil, która wiodła przez całe Tatry od wschodniej Słowacji po zachodnie krańce Czech. Zgadza się?
Tak.
Dobrze. Więc na początku w ogóle skąd pomysł, żeby wystartować w wyścigu?
W zeszłym roku kupiłem taką gazetkę rowerową Bike World. Tam były opisane różne takie właśnie maratony górskie. Między innymi był właśnie opisany 1000 mil Adventure. Maraton, który biegnie przez całą Słowację, całe Czechy pasmami górskimi. Tak mi się to spodobało, że po prostu chciałem wziąć udział w czymś takim. To było moje marzenie.
Przejechał Pan połowę trasy, czyli 500 mil, to wychodzi około 900 kilometrów, tak?
Dokładnie, krótszy dystans.
Tak. Czy miał już Pan wcześniej jakieś myśli, żeby zrezygnować? Stwierdził Pan dosyć, koniec, wracam do domu.
Nie, aczkolwiek były takie myśli, że już człowiek był zmęczony, że miał tego dosyć, ale czegoś takiego, że chce przerwać szybciej, coś takiego, nie było takich myśli. Nie.
Czyli wytrwale.
Tak, tak. Jestem człowiekiem upartym, także no chciałem to ukończyć.
A co było największą przeszkodą? Największą trudnością, którą zastał Pan gdzieś na trasie?
Chyba jednak te nocki. Nocki gdzieś tam w lesie samemu, w polach samemu. Takie trochę nieprzyjemne.
A jakaś przygoda związana właśnie z takim nocowaniem? Na łonie natury?
No w sumie miałem dwie takie nocki. Jedna była z niedzieli na poniedziałek. Spałem na takiej ławce na polanie w lesie pod taką wiatką. Nogi mi wystawały poza wiatkę. I koło pierwszej w nocy rozpętała się burza, taka nawałnica, no i takie trochę było nieprzyjemnie. Wiało strasznie, kurczę, że ciarki przychodziły. A druga taka nocka była dzień później. Spałem na polanie, na łące pod lasem. No i o drugiej w nocy jakiś zwierz zaczął ryczeć. Przez godzinę czasu to masakra. Ciemno i jakieś ryczące zwierzę.
Już Pan wrócił ponad miesiąc, niecały miesiąc jest już Pan w Ostrowie.
Tak.
Na pewno już Pan odpoczął, ochłonął trochę, emocje opadły. Jak Pan teraz wspomina tą wyprawę?
No bardzo dobrze, najchętniej bym wrócił z powrotem.
Naprawdę?
Tak. Cisza, spokój, całkiem inne życie, jak w tej chwili. W tej chwili jest taka gonitwa, taka pogoń za wszystkim, każdemu się spieszyć, wszyscy chcą na już, na wczoraj w biegu. A tylko tam była taka cisza, taki spokój, coś innego. Tak. Coś takiego, czego człowiekowi na co dzień tego brakuje.
A co Pan zyskał? Co Panu dał udział w tym wyścigu?
O Boże, co mi dało? Na pewno doświadczenia. Bardzo dobrze poznałem samego siebie.
Wiem, ile człowiek jest w stanie zrobić, na ile jest człowiek wytrwały, bo do tej pory jak ktoś mi powiedział, że czy się prześpisz gdzieś w lesie, na łące, czy coś takiego na polu, bym powiedział, daj mi spokój, czy puknij się. Ale jednakowo tutaj są takie sytuacje były, że no, trzeba było wszystko samemu robić i być zdanym sam na siebie. Nawet jak rower się zepsuł, jak mi łańcuch strzelił, pękł, to też sam sobie musiałem to naprawić.
Mhm. Czyli potwierdza Pan hasło, którym organizatorzy reklamują wyścig, że jest to wyścig, w którym poznasz samego siebie?
Dokładnie tak. Tak jest.
A jakieś plany na kolejny wyczyn?
No, w przyszłym roku jeszcze raz chcę wziąć udział.
Taką wyprawę?
W przyszłym roku będzie start w Skalnem w Czechach i jedziemy na Słowację, do Nowej Sedlicy, drugą stronę dokładnie.
W drugą stronę.
No już chcę wziąć udział w całym maratonie, w całym 1000 mil przejechać.
I jakieś nauczki z tego roku?
No na pewno nie wezmę tyle rzeczy, ile wziąłem w tym roku, bo wziąłem ich za dużo zdecydowanie. Trzeba to wszystko niestety później tachać na plecach, na rowerze, a każdy gram, każdy kilogram jest zbędny. To jest ciężar po prostu.
Mhm.
Wystarczą dwie koszulki, dwie pary spodni, dwie pary majtek, skarpet i to wszystko.
Mhm. A jakaś historia taka, która do końca życia już Panu utkwi w pamięci?
Ach, to było wiele takich historii. Pierwsza mi się przydarzyła na 26 kilometrze, kiedy mi koło utknęło w takim dole, jak zjeżdżaliśmy z góry, w takiej grupce i przeleciałem przez kierownicę. Cały łokieć miałem zdarty, kolano zdarte, druga noga zdarta, krew mi się lała. Już był taki moment, że już powiedziałem dość, ale mówię, no nie, no to jest dopiero początek.
Mhm.
Wziąłem wodę utlenioną, popsikałem sobie, powycierałem na rower i trzeba jechać dalej. Kolejna przygoda z małym niedźwiadkiem. W Tatrach to było, z krzaków mi wyleciał. To też w pierwszej chwili mówię, jakiś pies mi tutaj biegnie, ale mówię, no kurczę, gdzie w górach pies? No niedźwiedź. Też zsiadłem z rowera, kurczę, ręce mi się zaczęły trząść, nogi mi się zaczęły trząść. Chwilę odczekałem, wsiadłem na rower, pojechałem dalej. Dopiero 2 dni później mi uświadomił jeden Czech, że jak był młody niedźwiedź, to musiał być stary niedźwiedź też, nie? Nie wiem, co bym zrobił, gdybym spotkał starego niedźwiedzia, matkę tego młodego, także mogłoby być różnie.
Mhm.
Kolejna taka ciekawa przygoda, jechałem w burzy, tak już pod wieczór, taką skarpą wąską, też takim lasem i na mokrych korzeniach rower mi się smyknął ze skarpy, też się trochę pobijałem, żebra sobie pobijałem. Rower musiałem później wnosić na tą skarpę z powrotem, no trzeba było jechać dalej, no co. Później kolejne przygody, takie przeprawy przez rzeki. W jednej rzece mi rower wyrwało, cały mi wpadł do wody. Pierwsza przeprawa w niedzielę o wpół do dwunastej w nocy, ciemno, aby latarka na głowie, czołówka. Teraz trzeba wejść do rzeki, której się nawet nie wie, co tam może być. Założyłem sobie klapki na nogi, to mi klapki w mule zostały. No, bosymi nogami trzeba było przejść. Także było wiele, wiele takich przygód.
Bardzo sympatycznych ludzi poznałem, tych Czechów, Słowaków. Ogólnie ludzie bardzo mili, bardzo życzliwi, bardzo sympatyczni. Naprawdę super.
Czyli mógł pan też liczyć na pomoc ludzi, którzy napotkał gdzieś po drodze.
Tak, tak, tak. W ostatnią noc już jechaliśmy, tak, z takim Niemcem jechałem w deszczu. Byliśmy już tak zmarnowani, już powiedziałem, że czwartej nocy pod rząd już w lesie nie będę spał ani gdzieś tam pod chmurką, tym bardziej, że bardzo mocno padało. I szukaliśmy takiego pensjonatu i znaleźliśmy taki pensjonat w Czechach. Wchodzimy do domu, tam do tych ludzi i się pytamy, czy się można ubytować do rana, ubytować to znaczy przespać po czesku. Ludzie oczywiście nie, bo nie ma miejsc, bo akurat tam jakiś gości mieli, ale mówię, że to my z 1000 mil, z maratonu, mówi, a to z 1000 mil to chodźcie. Kobitka nas tak ugościła, ta Czeszka, dała nam pokój, łóżko, kolację wyśmienitą, piwo. Jak zszedłem rano na śniadanie, to normalnie byłem w szoku, tak stół zastawiony, także byliśmy zszokowani, nie?
Mhm.
Tą życzliwością tych Czechów. No, bardzo, bardzo miło było.
A co było taką największą motywacją, żeby jechać do przodu i pokonać ten dystans?
Ukończyć ten dystans. Ja jestem takim człowiekiem, że jak to sobie zaplanuję, to ja nie patrzę w pewnym momencie na boki, chcę to ukończyć, chcę to zdobyć, nie? I tak samo tutaj było. No, startowałem w sumie na 1000 mil, na cały dystans, jednakże po 10 dniach zobaczyłem, że dojeżdżam do półmetku, a drugie tyle jeszcze jest przede mną. Sił już mi to co prawda troszeczkę zaczęło brakować. Sobie tak pomyślałem, mówię, kolejne 2 tygodnie mi zleci, żeby przejechać drugie 500 mil. Mówię, kurczę, może jednak to starczy. I tak jak już byłem na mecie, to zacząłem kalkulować. Przejechałem 500 mil, mam to zaliczone, jadę na uroczyste zakończenie we wrześniu do Czech, dostaję koszulkę finishera, bo każdy uczestnik, który ukończy dany etap, dostaje taką koszulkę.
Mhm.
A gdybym znowu pojechał dalej, z jakiegoś powodu bym nie ukończył tego 1000 mil, no to nie mam nic. Nic mi się nie zalicza. Także mówię, na dzisiaj, na ten rok wystarczy to. W przyszłym roku już mam większe doświadczenia, wiem, jak się inaczej przygotować, co wziąć ze sobą.
Mhm.
No i pojedziemy na całość, na 1000.
Dobrze, więc tego panu życzymy, żeby w przyszłym roku się udało i bardzo dziękujemy za chwilę dla nas.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.